Baltazar.
Widziałem właśnie, nie?
Jeden z mędrców, symbol człowieka poszukującego, który uczy się pokory.
I z tatą jest, nie? Pomachaj do tak zobaczy.
Król Melchior,
Z tatą jest na pewno.
drugi z mędrców, symbol mądrości, która ustępuje miejsca zaufaniu. Król Kacper, trzeci z mędrców, symbol drogi serca i gotowości do klęknięcia. Herod, władca ogarnięty lękiem, symbol oporu wobec bezbronnej miłości Pana Boga. Dworzanin Heroda, towarzysz Heroda, głos świata, który pyta, ale nie zawsze chce słuchać. Aniołowie, posłańcy Boga głoszący prawdę i demaskujący lęk oraz fałsz. Pasterz jeden, pierwszy pasterz. Przedstawiciel ludzi prostych, świadek pierwszego objawienia. Pasterz drugi, symbol ludzi pracy, znak otwartego serca. Pasterz trzeci, przedstawiciel ubogich, znak gotowości przyjęcia daru. I święta rodzina, Maryja, Matka Jezusa, znak odpowiedzialności, cichej wierności, odpowiadający na głos Pana Boga. Józef jej opiekun, odpowiedzialny, zawsze wierny, zawsze obok. Dzieciątko Jezus, objawiona miłość Pana Boga. Oraz my wszyscy, uczestnicy tego orszaku, wspólnota wiernych, którą tutaj zawiązujemy, by podążać za mędrcami, za gwiazdorem w kierunku Dzieciątka Jezus.